Witam Was bardzo serdecznie w najważniejszych premierach września. Omówienie nadchodzących premier zawiera same potencjalne hity. Po dość spokojnym okresie wakacyjnym wrzesień zrzuca na nas wiele potężnych growych bomb. W tym miesiącu wybrałem dla Was sześć naprawdę mocarnych tytułów, które mają realną szansę stać się wielkimi hitami. Jestem bardzo ciekawy, czy czekacie we wrześniu właśnie na którąś z tych produkcji. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzach pod filmem. A teraz zaczynamy. Starfield. Starfield to gra R P G osadzona w uniwersum science fiction. Produkcja została opracowana przez zespół Bethesda Game Studios, w którego portfolio można znaleźć między innymi bestsellerową serię The Elder Scrolls.
In every one of our games, we always put so much care into all the little details that
Co ciekawe, Starfield to pierwszy od dwudziestu pięciu lat projekt studia, który reprezentuje zupełnie nową markę. Starfield roztacza przed nami wizję przyszłości, w której kolonizacja kosmosu stała się faktem. W dwa tysiące trzysta dziesiątym roku w niewielkim fragmencie Drogi Mlecznej oddalonym o około pięćdziesiąt lat świetlnych od Układu Słonecznego wybuchł krwawy konflikt między dwiema frakcjami. Wojna zakończyła się poprzez zawarcie niepewnego pokoju, a jej owocem było uczynienie tego skrawka wszechświata pełnym niebezpieczeństw. Akcja gry rozpoczyna się dwadzieścia lat później. Przygodę rozpoczynamy w szeregach konstelacji, organizacji eksplorującej Drogę Mleczną i odkrywającej jej tajemnice. Podczas rozgrywki mamy okazję przemierzyć galaktykę wzdłuż i wszerz, a także poznać największą tajemnicę ludzkości. Tytuł oferuje ponad sto układów planetarnych, w których na odwiedzenie czeka ponad tysiąc globów. Pomiędzy poszczególnymi światami i obiektami poruszamy się za sterami swojego statku kosmicznego, podczas gdy niewielkie odległości pokonujemy samodzielnie, kontrolując okręt, do punktów oddalonych od siebie o lata świetlne podróżujemy, robiąc użytek z napędu grawitonowego, tak to jest nazwane, i przypomina to odrobinę Gwiezdne Wojny. Choć przygodę rozpoczynamy z dość uniwersalną jednostką, z czasem możemy zaopatrzyć się w nowe, bardziej wyspecjalizowane statki, od szybkich i zwinnych myśliwców po ciężkie transportowce. Po powierzchniach planet i księżyców oraz po pokładach statków i rozmaitych obiektów poruszamy się natomiast na piechotę. Eksplorację możemy uatrakcyjnić między innymi zaopatrując się w plecak odrzutowy, który ułatwia dostawanie się w wysoko położone miejsca. Starfield to gra olbrzymich możliwości, niewyobrażalnie wręcz rozbudowanym świecie i niezliczonych przygód do zaliczenia. Oprócz zadań popychających fabułę do przodu przygotowano mnóstwo misji i aktywności pobocznych. W grze nie brakuje walki z przeciwnikami. Podczas dynamicznych starć z wrogo nastawionymi ludźmi bądź agresywnymi bestiami robimy użytek z arsenału obejmującego broń palną, jak pistolety, karabiny maszynowe, strzelby, karabiny snajperskie lub granatniki i energetyczną, a także broń białą. Produkcja umożliwia też skradanie się oraz toczenie walk w warunkach zerowej grawitacji. Ponadto do potyczek dochodzi także w kosmosie w trakcie międzyplanetarnych bądź międzygwiezdnych podróży. W miarę postępów rozwijamy postać, co pozwala nam stawiać czoła coraz większym wyzwaniem. Awansując na kolejne poziomy doświadczenia, otrzymujemy punkty umiejętności, które pozwalają nam rozwijać posiadane już zdolności oraz odblokowywać nowe. Każda z nich posiada w tym kilka rang, które odblokowujemy, stawiając czoła powiązanym z nimi wyzwaniom. Oprócz tego w grze zaimplementowano rozbudowany system craftingu, pozwala on tworzyć nowe elementy wyposażenia oraz ulepszać i modyfikować już posiadane, wzbogacając je o rozmaite dodatki.
Outworld can be both alien and intoxicating to Earthrealmers.
Mortal Kombat jeden. Mortal Kombat jeden to nowa odsłona bestsellerowego cyklu brutalnych bijatyk, który swoją historią sięga aż dziewięćdziesiątego drugiego roku. Historia Mortal Kombat jeden osadzona została w jej odrodzonym uniwersum stworzonym przez boga ognia Liu Kanga. Znani nam wojownicy wkraczają w nową erę, od nich zależy, czy połączą siły, czy też rzucą w wir wzajemnej rywalizacji. W tej części pojawiają się dobrze znani nam wojownicy, jednak aby odróżnić grę od wcześniejszych produkcji, twórcy zdecydowali się wprowadzić w ich designach pewne zmiany. Choć w tytule tym znowu możemy wcielać się w takie postacie jak Liu Kang, Sub-Zero czy Scorpion, bohaterowie ci zostali stworzeni zupełnie na nowo i różnią się od swoich odpowiedników z poprzednich odsłon. Lies of P. Lies of P to mroczna adaptacja powieści Pinokio zrealizowana w formie produkcji typu Souls-like. W Lies of P wcielamy się w będącego mechaniczną lalką bohatera, który szukając pana Geppetta przemierza posępne miasto Krat i stawia czoła czyhającym tam na niego koszmarom. Mimo że wstęp do gry brzmi całkiem miło, Lies of P to brutalna i momentami mrożąca krew w żyłach opowieść. Lies of P zabiera nas w podróż do ponurego Krat, ta niegdyś piękna metropolia przywodząca na myśl zachodnioeuropejskie miasta na czele z Paryżem, teraz świeci pustkami, a pośród jej zrujnowanych zabudowań można spotkać różnego rodzaju monstra.
Głównym bohaterem gry jest ożywiona, mechaniczna lalka imieniem Pinokio. Charakterystycznym elementem gry Lies of P są tytułowe kłamstwa. W oparciu o nie produkcja generuje proceduralne zadania czekające na wykonanie przez Pinokia. Poza tym wpływają one na przebieg fabuły, a także na samego protagonistę. Im częściej bowiem Pinokio mówi nieprawdę, tym bardziej ludzki się staje, a co za tym idzie, stopniowo traci możliwości, jakie posiada, będąc mechaniczną lalką. Trzeba przyznać, że pomysł na tę produkcję jest doprawdy oryginalny. W eksploracji krat i realizacji zadań przeszkadzają nam liczni przeciwnicy, których eliminujemy, robiąc użytek przede wszystkim z broni białej. Jak przystało na grę typu Souls-like, podczas dynamicznych starć musimy wykazać się nie tylko zręcznością i refleksem, lecz również spostrzegawczością. Ta ostatnia pozwala nam poznawać schematy ruchów adwersarzy i odkrywać luki w ich obronie oraz inne różne słabe punkty. Witchfire. Witchfire to druga gra niezależnego polskiego studia The Astronauts, odpowiedzialnego za fantastyczną przygodówkę Zaginięcie Ethana Cartera. Tym razem jest to pierwszoosobowa strzelanka w klimatach dark fantasy. Witchfire oferuje bogaty wybór uzbrojenia, a każdy oręż posiada unikalne ulepszenia, których odblokowywanie wymaga sporego wysiłku. Do tego dochodzi rozbudowany system magiczny oparty na czterech żywiołach. Przykładowo jednym z tych elementów jest woda i wśród zaklęć z nią powiązanych znajdziemy jedno pozwalające na zamrażanie wrogów. Z kolei czary powiązane z ziemią doprowadzają na przykład do rozkładu ciał nieprzyjaciół. Czary również można ulepszać, rozwijać, magię można łączyć z elementami otoczenia i uzbrojeniem. W ten sposób możliwe staje się porażenie wrogów prądem, stojących w wodzie, a zamrożone potwory trafione ciężką bronią rozpadają się na kawałki. Co istotne, Witchfire oferuje wyłącznie tryb dla pojedynczego gracza.
Just in and out. Nothing to it.
Payday trzy. Payday trzy to trzecia odsłona serii kooperacyjnych sieciowych gier akcji, w której gracze wcielają się w rolę przestępców dokonujących kolejnych zuchwałych napadów. Podobnie jak w poprzednich odsłonach, w grze tej przejmujemy kontrolę nad członkami gangu Payday, legendarnymi już przestępcami siejącymi postrach zarówno wśród gliniarzy, jak i pozostałych przedstawicieli gangsterskiego półświatka. Jako że w tytule tym przejmujemy kontrolę nad jednym z legendarnych rabusiów, naszym głównym celem staje się umiejętne nabywanie cennych itemów przy jednoczesnym unikaniu i eliminowaniu kontrolowanych przez A I przeciwników. W produkcji tej testowi zostaje poddany zmysł taktyczny gracza, istotne okażą się chłodna ocena sytuacji, zdolności poszczególnych członków gangu oraz solidność opracowanego wcześniej planu.
Wraz z postępem rozgrywki nasza postać nabywa doświadczenia niezbędnego do odblokowywania nowych umiejętności, ponadto zyskuje też wprawę w korzystaniu z broni palnej. Istnieje wiele opcji przeprowadzania poszczególnych misji. Członkowie gangu mają możliwość zrealizowania swojego planu po cichu lub też z impetem. Na starcie otwierając ogień i eliminując stojących im na drodze gliniarzy, oddziały specjalne lub innych przestępców. Mogą przetrzymywać zakładników, wykorzystując ich obecność na miejscu do akcji, do własnych celów lub też zwracać im wolność, wypuszczając poza obręb przejętego budynku. Warto mieć przy tym na uwadze, że każda z podjętych decyzji ma zauważalny wpływ na dalszy rozwój sytuacji. W ten tytuł można zagrać zarówno w pojedynkę, jak i w trybie sieciowej kooperacji ze sprawdzonymi towarzyszami broni.
There's gotta be a way out of this.
Johnny, I'm dying.
Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem Widmo Wolności.
There's nothing can stop that.
Pierwsze i prawdopodobnie jedyne D L C do słynnej polskiej gry R P G akcji pierwszoosobowej z dwa tysiące dwudziestego roku. Utrzymany w klimatach thrillera szpiegowskiego dodatek do Cyberpunka Phantom Liberty został opracowany przez polskie studio C D Projekt Red. Tytuł dodaje do oryginalnej historii rozbudowany wątek fabularny, wprowadza nową dzielnicę Dogtown, jak również szereg usprawnień do modelu rozgrywki. Akcja rozszerzenia osadzona jest między wydarzeniami znanymi z Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. W dodatku powracamy do roli V, z którym kontaktuje się tajemnicza netrunnerka. Kobieta doskonale zdaje sobie sprawę, że życie bohatera zmierza do końca, oferuje mu jednak pomoc. O ile wcześniej uratuje on prezydentkę Nowych Stanów Zjednoczonych Ameryki, czyli Rosalind Myers. Nie będzie to łatwe zadanie z uwagi na to, że przewożący polityczkę samolot Space Force One rozbija się na terenie Dogtown. Dogtown to autonomiczna część Night City wyrwana spod kontroli władz miasta przez byłego pułkownika Kurta Hansena podczas wojny unifikacyjnej. Jego paramilitarna jednostka błyskawicznie rozpoczyna polowanie na prezydentkę. Podczas szpiegowsko-politycznych misji V może liczyć na pomoc bardzo doświadczonego agenta Solomona Reeda, w tej roli aktor Idris Elba, od niedawna pozostającego w uśpieniu. Ich model pracy niekoniecznie może spodobać się najemnikowi oraz towarzyszącemu mu Johnemu Silverhandowi. Co warto dodać, architektura nowej dzielnicy jest doskonałym przykładem zaradności mieszkańców zmuszonych do radzenia sobie z przeludnieniem. Wzorem podstawowej wersji w dodatku otrzymamy różne opcje rozwiązania każdego z problemów. Dzięki szpiegowskiemu charakterowi rozszerzenia w grze pojawiło się nowe drzewko umiejętności, dające nam alternatywne sposoby infiltracji wroga. Za sprawą podziału na haki wykrywalne i niewykrywalne jesteśmy w stanie odpowiednio zaplanować nasze ruchy nie zdradzając jednocześnie swojej pozycji. Entuzjaści bezpośrednich starć doczekali się z kolei możliwości prowadzenia ostrzału z pojazdów, a nawet maszyn z zamontowanym uzbrojeniem. Wśród oczekiwanych przez fanów usprawnień, które trafiły do D L C, znalazła się poprawiona sztuczna inteligencja przeciwników. Jedną z kluczowych zmian gwarantowanych przez dodatek do Cyberpunka jest zachowanie policji. Od teraz funkcjonariusze prawa z większym zaangażowaniem ścigają V za przewinienia. Zachowują się też przy tym wiarygodnie, dojeżdżając na miejsce przestępstwa, zamiast nagle pojawiać się w naszym pobliżu. Muszę przyznać, że wrzesień kumuluje w sobie wiele zacnych tytułów, poniekąd wynagradzając nam wakacyjny sezon ogórkowy. Jeszcze raz przypomnę, iż omówienie nadchodzących premier zawiera same potencjalne hity, premier doszukacie się znacznie więcej, jednak te wymienione zasługują na szczególną uwagę i mają realną szansę, aby stać się hitami. Ja jestem Krissoku, jeśli podobał Ci się ten materiał, zachęcam Cię bardzo serdecznie do zostawienia łapki w górę. Zachęcam również do zostawienia subskrypcji, dzięki czemu nie przeoczysz podobnych materiałów w tym klimacie. Dzięki za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!